Siemaneczko wam wszystkim, ja jestem Slenderfan, a to jest już siódmy odcinek z gry Uncharted Zaginione Dziedzictwo. I w tym odcinku rozpoczynamy rozdział piąty pod tytułem Wielka Bitwa. No i co? Gdzie jest Nadine? Aha, jest tutaj dobrze. I co, my w tym momencie
Aż trudno w to uwierzyć.
Pomyśl, ile włożono pracy rzemieślnicy, budowniczowie.
pójdziemy sobie tędy.
Ta, ich dzieło przetrwało, ale oni przepadli.
Mhm. Tylko ciekawe, jakie dzieło?
Budować tak okazałe miasto, ich król powinien się zająć ochroną ludu.
No właśnie. Okej, teraz idziemy tędy. Mhm. No i gdzie teraz? Eee... No właśnie, gdzie teraz? Eee, mamy przejść, a to jest pytanie. A, tutaj. Rozumiem. No dobrze. U. Na razie tylko idziemy sobie spokojnie.
Są schody na dół, a raczej to, co z nich zostało. To jak się dostaniesz do bramy?
No, widać, widać.
Masz może śmigłowiec?
Został w garażu.
Kurczę, no to się wspinamy.
No i mamy co? Kolejną wspinaczkę, tylko gdzie? No właśnie. O, to jest pytanie. Może tutaj mam na razie zejść? Hmm. No nie. Może na tym coś znajdzie. A nie, mo mo mogę sobie tutaj przejść. Dobrze, spoko.
Tutaj. Możemy zaczepić liny.
No dobrze, a więc to z... musimy tutaj zaczepić inne, więc to zrobimy oczywiście.
Ty pierwszy.
I co? Bujamy się! Znaczy tam musi, no, na początku musimy się rozbujać, no właśnie. O, to był dobry skok. Dobry skok. Łódź. Hmm. A, teraz tutaj, dobrze.
Szukaj drogi w górę.
Drogi w górę. Ja już znalazłem sobie. No właśnie. A więc, dobrze, wskakujemy.
No to w górę.
W górę, w górę, tak jak mówi e, Chloe. Oj, oj, kurczę. Muszę jeszcze raz to, to zrobić. Okej, dobrze. I pięknie, udało się, fajnie. I no i teraz idziemy tędy. I teraz tędy.
Szukaj drogi w górę.
I tędy. No dobrze. A teraz o ty... O, to pewnie będziemy mogli sobie zdjęcie zrobić, właśnie tak jest. Wow. Słoń z toporem i fletem. O. Zdobyłem trofeum. Bez fil... Hashtag bez filtra. No dobrze. Mogę sobie zobaczyć zdjęcie? No ładne, ładne. Okej, dobrze. I teraz, no to co, idziemy teraz dalej. No. Chwila.
A. Ja tu już, ja tu już byłem? Hmm.
No to w górę.
Hmm, w sumie nie wiem. Dobrze, no to może, może byłem w sumie tutaj. Aha, ale muszę tam skoczyć. No dobrze.
Z bliska robią jeszcze większe wrażenie.
A będziemy jeszcze bliżej.
No. Hmm, wow. No. Tutaj naprawdę robi to naprawdę fajne wrażenie, naprawdę. Super są te posągi. Posągi. Naprawdę super. Ale dobrze, teraz się bujamy. Bujamy się, bujamy, no właśnie. Nie pięknie. Okej, dobrze, udało się tutaj wskoczyć. No i gdzie teraz? No to jest pytanie. Hmm. Mi się przypomniało teraz taki... Mi się przypomniał teraz taki poziom w LEGO The Hobbit, e, jak e, wspinaliśmy się na kamienne olbrzymy, no właśnie. W sumie wstawię pod tym odcinkiem link do, te, do tamtego odcinka.
Chodź tędy. W kółko mnie o to pyta.
Wstawię, wstawię, spoko.
Najlepiej po prostu przyjmij, że nie.
E, a no. Wow.
Tak przy okazji, to na pewno nie jest bezpieczne.
Ach, dobrze, że Nadine żyje. E, Okej, teraz mogę się tutaj wspiąć? Nie, tędy nie mogę. A więc coś trzeba innego w sumie. Chwila. A mogę się teraz tam na tą drugą stronę? Mogę! Na tą stronę się przedostać. I pięknie o to chodziło w sumie. Wow. Hmm. Ja bym się... O, nie można, nie można. Dobrze. Wspinamy się cały czas znaczy dalej, na górę.
Spoko, dam radę.
Oj, nie wydziwiaj. No, wskakuj!
Lubię, kiedy ładnie prosisz.
Coś ci się wylewało. Myślałam, że Ganesia usuwa przeszkody.
Okej, Nadine teraz coś chce powiedzieć.
Chętnie ześlę ci je na drogę, jeśli na tym skorzystasz.
Hmm.
To dlatego strzegł Halebidów?
Jest też panem fortuny, tym, który zapewnia pomyślność i sukces.
Jasne. To fajne.
No właśnie, tylko słuchajcie, no gdzie teraz musimy iść? To to jest pytanie, bo tutaj się tutaj przeszłem. Aha, dobra.
Naprawdę nie ma innej drogi?
Rozumiem.
Ha!
Ale ktoś się... Ja mam się tutaj na dół rozbuja? Znaczy na dół z... Z... zjechać? Czy nie? Nie, bo musiałem się gdzieś tam e, rozbujać, znaczy na... O właśnie. Kurczę. Nie, czy, czy chyba jednak tutaj nie, to muszę coś innego kombinować. Tylko pytanie brzmi co?
Chętnie ześlę ci je nagrodę, jeżeli na tym skorzystasz.
Dlaczego kombinować?
To dlatego strzegł Kalebidu?
Jest też panem fortuny, tym, który zapewnia pomyślność i sukces.
Jasne.
Hmm.
To fajne.
Ja się zastanawiam, znaczy... Okej, zaczepiłem znowu linę. I co? Gdzie ja coś teraz mam rozbujać? No właśnie.
No ba!
Bo w sumie nie wiem, ale chyba... Mm, chwilę, bo zjechać nie mogę, ale wspiąć mogę. A, aha. Mm. Znaczy mogę. Eee, no właśnie, gdzie ja teraz... Aha. No właśnie, tutaj próbuję się wykombinować w sumie. No bo teraz... Mm, chwila. Aha! Może mamy się rozbujać? Już wiem chyba o to chodzi. Muszę się w tamtą stronę rozbujać i tam się chwycić liną. Rozumiem. O to chodzi? Myślę, że tak.
Uuu, super!
W sumie innej drogi za bardzo nie było.
Fajnie, co?
Nigdy nie robiłam nic tak szalonego.
W dobrym czy złym sensie?
A, aha, teraz na górę, znaczy... No. Idziemy dobrze, idziemy dobrze. Eee, gdzie teraz? Hmm. A, rozumiem. Mamy na górę, tutaj się wspiąć i dobrze. A teraz co? No, rozbujać się. Wiadomo, znaczy...
O!
Hmm. Rozbujać? No w sumie tak. Bo właśnie o, o to chodziło, o to co zrobiłem. Przed teraz. Żeby... O.
Nie ci idzie, China.
Dzięki.
Chodziło o to, żeby się rozbujać to... No tutaj.
Łowca się jeszcze nie pojawił.
Znaczy rozbujać się i wskoczyć na to coś.
Na pewno gdzieś jest, ale tu go nie spotkamy.
Skąd wiesz?
No.
Nie ma jaj, żeby wejść tak wysoko.
Okej. Pięknie. Idziemy coraz wyżej. Jeszcze tylko troszeczkę. A. Dobrze, tutaj już wejdę. I pięknie. Aha, to jeszcze nie koniec wspinaczki. No dobrze. To wspinamy się dalej w takim razie. Znaczy, no wspinamy, wspinamy.
Hmm. Hmm. Jeszcze troszeczkę. No oczywiście. Dalej. Znaczy nie, no teraz sobie przechodzimy tak, no przechodzimy, przechodzimy. Na, na prawo, na, no tak, na prawo, na prawo, dobrze. A okej, dobrze. Pięknie.
Chyba wiem, gdzie możemy przeskoczyć do korony. Jeszcze kawałeczek.
Wow! Jeju!
Dzięki.
Lepiej się pośpiesz, zaraz spadnę!
Jejku. Całe szczęście, że nasza Chloe żyje. Całe szczęście. Dobrze. No to co? Już w sumie jesteśmy. No jesteśmy już.
Nie? I jak?
Przepięknie. Powiedz, jak stąd zejdziemy, co?
No nie wiadomo. A nie, w sumie...
Powolutku.
Dobrze, no i teraz zaczepiamy limę, linę i co? No gdzie teraz? A. Muszę się tutaj jakoś rozwejść, tam wskoczyć w tym stylu. No i co? No i teraz już tylko wspinamy się na tutaj już. Po prostu. A, jeszcze tędy przechodzimy. Znaczy wspinamy się. No dobrze.
Dobra, tu jest chyba stabilniej.
Nie zapeszaj.
Hmm. Dobra, przechodzimy, przechodzimy. No i co? Ale, ale pytanie, czy o to w sumie chodziło? Eee, hmm. Możliwe, że tak w sumie, bo nie no, to jeszcze nie byłem.
A oto i nasze wejście. Możesz podziękować Persom.
Mamy, no, mamy tu jakieś wejście, więc tym bardziej myślę, że to jest... O, że tutaj miałem się dostać.
Persowie mieli trebusz.
Trebusz? Nie możesz powiedzieć katapulta jak normalny człowiek?
Trebusz to rodzaj katapulty. Strzela cięższymi pociskami, jak ten. I na dalsze dystanse.
Mhm.
No tak. Nauczyłaś się tego w wojsku?
Okej.
Sprawdziłam to jak normalny człowiek.
Warto wiedzieć. Warto wiedzieć. Dobra. Przechodzimy tędy. No i teraz. No i co? Zaczepiamy linę i zjeżdżamy na dół.
Gotowa?
Co jest? A, dobra.
Niezwykłe. To starzy kumple, Parashurama i Ganesia. Kiedy nie walczą z demonami, czasem wszczynają bójki ze sobą nawzajem.
No i co ja teraz tutaj mam zrobić?
Wiesz, widocznie to nie w jego stylu.
E, no właśnie, bo... Mm, mam tutaj, tutaj okej, dobrze. I teraz... O, zaczepię się liną. I co? Hmm. No właśnie, bo to jest... Hmm. Chyba mi się wydaje, że tutaj po prostu można zjechać w dół, a więc to zrobię, bo to nic innego chyba.
Tak po prostu wyryli to wszystko w zboczu góry?
No dobrze.
Wygląda.
O, patrzcie, jest skarb, więc fajnie. A więc dobrze. O, jeszcze tutaj mogę sobie zrobić zdjęcie przy okazji. To również fajnie. Nawet sobie oczywiście zobaczę. No ładne, no ładne. Nie powiem, że nie. E, no i co, gdzie był ten skarb? Hmm.
Zabarykadowali drzwi. Nie wyszło im to na dobre.
Pewnie nie myśleli, że Persowie skoczą im na głowę.
Po dwóch najazdach powinni być przygotowani na wszystko.
Może po prostu nie wierzyli w porażkę.
No dobrze, gdzie jest ten skarb? Gdzie jest ten skarb, który... O, jest tutaj, dobrze. Pięknie, i co to jest? O, mam trofeum jeszcze. Raczkująca łowczyni skarbów, ale sobie jeszcze ten skarb zobaczę. Okej, skarby, dobrze. Podstawa... O, podstawa szyszy w stylu Bidri. Ładna nazwa. Okej. Hmm.
No i co ja tutaj mam teraz zrobić? Chyba tutaj już przejść. Ale... No okej, tutaj tego nie otworzę. A więc co ja tutaj... Aha! Dobra.
Na pewno jest
Mam tutaj przejście. A więc okej.
Tędy. Zobacz, broni pancerze. Miałaś rację.
Czasem mi się zdarza. To perskie?
Okay. No i przechodzimy oczywiście.
A, wygląda raczej na perskie i fajsalskie.
Przechodzimy.
Pierwsza linia obrony.
Okej, tutaj... No i co? No już wyszedłem stąd.
Całkiem nieźle nam idzie.
I pięknie. Hmm.
Ej, to kolejne z tych drzwi.
Mogę tak po prostu otworzyć? Pewnie nie. Hmm. A. A nie, jednak mogę.
O miło, to akurat działa. No i dobrze. Wreszcie trochę światła.
No.
Zupełnie jak w krypcie.
Chowanie zmarłych nie leży w naturze Hindusów. Są zwolennikami kremacji. To piękna ceremonia. Antyishti, z sanskrytu ostatnia ofiara.
Ofiara?
Hindusi wierzą, że ciała to tylko pożyczone naczynia, które po śmierci trzeba oddać.
To całkiem ciekawe. Dla nich jest już za późno.
No.
Ej, tutaj!
Wow, tutaj dużo ludzi widać, że zginęło. Naprawdę. O! I co? Będzie... Hmm.
O cholera.
Uuu.
Jezu. To tutaj. Ostatnia bitwa.
O, nawet to ich nie ocaliło. Ale nie ma tego złego.
Ciekawi mnie teraz, czy to będzie jakaś zagadka, czy coś takiego. Jak tak, to byłoby w sumie fajnie. No, fajnie by było. Hmm. Ale może będzie. Pewnie będzie.
Znalazłam przejście.
Dobra.
Nadine, może pomóż mi z nim.
Jasne.
Chodź, staruszku. Jej po sprawie.
Dobrze, i przechodzimy.
Przepraszam. Wybacz.
A.
Zbliżamy się do celu.
Obyśmy nie skończyły jak oni.
No jakie, no i co ja to coś tutaj muszę zrobić? Na razie nie, po prostu muszę przejść, no i tyle. No, naprawdę powiem wam, że ładne jest to miejsce. Naprawdę bardzo ładne. I co?
Ta dźwignia wygląda znajomo.
Hmm.
A,
Wow.
a to ci dopiero.
To pewnie jakaś to pewnie jakaś zagadka będzie.
Co to jest? Obstawiam, że jakiś mechanizm, który otwiera te drzwi. Okej, po lewej stronie Siwa daje Parasiuramie topór, a po prawej mamy Parasiuramę, który odcina Ganesi kieł.
Chwila. Toporem? Tak. Zaraz, tym, który Siwa wręczył Parasiuramie?
Tak.
To chore.
Normalka. Chodź, otwórzmy lepiej te drzwi.
Okej, słuchajcie, już wykonałem to. Znaczy, w sumie dało się to... Dało się tą zagadkę pominąć i ją pominąłem po prostu.
Sala i tygrys.
Okej. Dobrze.
To lecimy. Trzymaj kciuki.
Hm. Wow.
To tak ma być?
Nie wiem.
Tylko nas nie zabij.
Oj, nie marudź. Gotowa? Uuu.
Ostrożnie.
Mm.
Niezwykłe.
Na słodkiego siwę.
Z ust mi to wyjęłaś. Fraser!
Prost.
Wow.
A nie, bez paniki. Wszystko będzie okej.
Okej? Gdzie w takim razie jest kieł?
Nie wiem, to wszystko nie ma żadnego sensu.
Ma i to dużo. Hojsalowie zwyczajnie nas wyrolowali.
Chyba masz rację.
Cieszę się.
Nie, posłuchaj mnie. Ganesia jest symbolem,
Halebidu.
a Siwa jest symbolem, czyli dawnej...
Beluru. Dawnej stolicy.
No właśnie. A jeśli król wybudował to olśniewające miasto, żeby było atrakcyjnym celem najazdu dla Persów?
Stara stolica poszła w odstawkę. To miejsce było przynętą.
Pozwolili je splądrować, żeby ochronić Belur.
No i skarb.
Założę się, że ten kieł w ogóle tutaj nie trafił.
To gdzie jest Belur?
O kurde.
Tego chyba nie było w planie.
Zaraz się urwie! Złap się, szybko!
Dobra. Wow! No nieźle.
Dobra, wspinamy się. Wspinamy się, wspinamy. A, musimy na tą stronę, dobra. Spoko. Dobrze, wspinamy się, wspinamy. Dalej. O, jejku. Wow. Eee, dobrze, to teraz... Okej, to no. I wspinamy się dalej, wspinamy. Wow. No i gdzie teraz? Ta, teraz szybko. Pięknie. Udało się. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Wow. Ale moc, ale moc się mam naprawdę. No fajnie, fajnie. Dobrze, teraz... Dobra, przechodzimy, przechodzimy. I, ale gdzie jest Nadine? No właśnie, on tu jest pytanie. A, tutaj jest. No dobrze. No.
O. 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 Nic ci nie jest?
Jakim cudem jeszcze żyjemy?
O. Szczypta szczęścia i dużo talentu.
O.
O. Hej, dobra robota, wspólniczko.
Dobra robota.
Piąteczka. Jezu, co to było?
Masakra.
No teraz to się popisałaś. <laughs>
Ej. Takie pytanko, czy tu nie było wodospadu?
No był.
A to co takiego?
Akwedukt. Zasilany wodą z wodospadu.
Niesamowite. To nasza sprawka?
Wiesz, właściwie to moja.
Słuchaj, przepraszam, jeśli trafiłam w czułą strunę.
A, nie ma sprawy. Mam wrażenie, że byście się polubili. On też był uparty jak stary kozioł. Ktoś na pewno zauważył, co tu się stało. Musimy się stąd zmywać.
Racja. Za mną.
Dobra. O.
Woda płynie w kierunku bramy.
Okej, to dalej jest...
Chodźmy wzdłuż akweduktu.
Dobra.
Okej, to dalej jest rozdział piąty? No tak, tak. A więc... No i teraz już idziemy. Idziemy, po prostu idziemy sobie. Ale nie wiem gdzie. Hmm. No właśnie. Wow!
Fraser!
Zaskoczyłem.
To nie najlepszy pomysł.
Ale tam dopłynę.
Nic.
Wezmę, wezmę się oczywiście. No wi- wiadomo.
Ha. Więc zalali całe miasto, żeby ochronić swoje tajemnice.
O! Mm.
Ciekawe, czy żołnierze wiedzieli, że pełnią funkcję przynęty.
Otrzymałem trofeum.
Uczciwość nie zawsze popłaca.
Wow. Okej, słuchajcie. Wiecie co? Um,
Tak, pamiętam.
w sumie może jeszcze nie będę kończył odcinka. Załatwię sobie po prostu tych właśnie...
Ty z lewej, ja z prawej?
Spokojnie,
O właśnie przeciwników. No i co?
Albo załatwię obu. Dobra robota.
Na pewno jest ich tu więcej.
Jasne.
Znaczy na pewno, nie wiem czy na pewno, bo sobie wiadomo, ich nie widać. Ale może gdzieś są. Tego nie wiem. No są oczywiście. Znaczy to jeden był.
Dobra, załatwione.
I to teraz. Wow. Łojku.
Niech to szlag!
No i co, mamy tutaj przeciwników. No więc strzelamy do nich, strzelamy, strzelamy. Wow. To jest jakieś auto. O ja cię. No nieźle, no nieźle. Gdzie jest Nadine? Dobra, uciekamy, uciekamy. Znaczy uciekamy, jedziemy za Nadine. Dobra. Gdzie ona jest? Wow, ja cię. Dobra. To się ukryję, mam tylko... Ojejku, mam małą ludką amunicji. Ale ta w sumie jest dobra. Ale mam mało amunicji, no właśnie. To też mam mało, już nie mam wcale. Hmm.
Jednak wiesz co? E, Ojejku. Wezmę sobie od kogoś jakąś broń. Ale słuchajcie. Nie no, wiesz co? Myślę, że w tym miejscu sobie zakończę teraz ten odcinek. A więc... No, ten odcinek już będę kończył, bo on już będzie po prostu wystarczająco długo trwał. Tak więc ten odcinek, ten odcinek już kończymy. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, czekajcie na kolejny odcinek. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!